Usłyszeliśmy fragment z Ewangelii Łukasza, znany nam wszystkim o marnotrawnym synu albo o miłosiernym ojcu, jak kto woli. I myślę, że wielokrotnie go słyszeliśmy, na różnorakie sposoby był ten tekst rozważany, tłumaczony. Chciałbym, abyśmy dzisiaj, posługując się tym tekstem troszeczkę, poszli dalej w naszych rozważaniach na temat wspólnoty stołu. Ponieważ w tym tekście również się okazuje, że mniej więcej w połowie tekstu, a więc tak centralnie, również mamy stół, mamy ucztę. I przy tym stole mamy ojca, który na tą ucztę zaprasza. I chciałbym, abyśmy w tym kontekście ten tekst rozważyli. Może to będzie trochę inaczej niż do tej pory, ale może to i lepiej. Mamy więc tutaj trzy osoby w tym tekście i trzy różne relacje. Jest ojciec i dwóch synów. I po kolei spróbujmy się temu przyjrzeć. Najpierw widzimy w pierwszej części, że jest taka podkreślona relacja ojca z tym młodszym synem. I no tekst wygląda tutaj trochę niepozornie. Syn chce odejść z domu, nie wiemy nawet dlaczego. Prosi ojca, żeby rozdzielił majątek. Ojciec to robi. Po niedługim czasie syn odjeżdża i koniec. Taki trochę suchy tekst, nic tam specjalnie nie ma. Ale myślę, że ważne tu jest pytanie, co tak naprawdę się wydarzyło w tym momencie. Co tu się stało? Pierwsza rzecz, młodszy syn prosi o majątek, o własność tutaj była napisane i ojciec to czyni. Rozdziela majątek i daje temu młodszemu synowi. W tekście oryginalnym, greckim, w dwóch miejscach, akurat w tym, jest dosłownie, że ojciec rozdzielił im, czyli synom, środki do życia. A więc można tak pomyśleć, że nie chodziło tu tak do końca o jakieś kosztowności, o jakiś zbytek, czy o cokolwiek w jakimś naszym rozumieniu jako majątek, jako, nie wiem, lokatę kapitału, no coś, prawda, wielkie konto w banku i tak dalej. Po prostu młodszy syn zabiera ze sobą środki do życia, coś niezbędnego. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ z naszego doświadczenia wiemy, że jeśli ktoś chce z domu zabrać środki do życia, które jakby jemu się należą i chce odejść, no to można powiedzieć, mamy z tym do czynienia na przykład po ślubie, kiedy młodzi chcą się wyprowadzić na swoje, zabierają swoje środki do życia. A tutaj nie mamy takiej sytuacji. Młodszy syn, nie wiemy dlaczego, chce wyjechać z domu i chce zabrać całą rzecz, która, która mu się należy jakby. To może zasugerować, że sytuacja w domu jest trochę trudna, może nawet dramatyczna miejscami. Drugi powód, o wiele ważniejszy, to jest taki, i odczytujemy tutaj już tekst w tej kulturze, w której on powstawał, mianowicie w tamtej kulturze hebrajskiej, żydowskiej, nigdy nie dokonywano podziału majątku Przed śmiercią tego, którego majątek był. Jeżeli więc młodszy syn mówi, podziel majątek i daj mi to, co do mnie należy, to mówi w ten sposób: ojcze, życzę ci śmierci, chcę, żebyś umarł, bo ja chcę wziąć twój majątek, tą część, która mi się należy. To są bardzo mocne słowa, chociaż z samego tekstu widzimy, że są sucho powiedziane. Syn prosi o część majątku, go dostaje. Możemy wyobrazić sobie, jak mógł się czuć ten ojciec w tej sytuacji, kiedy syn go prosi o coś takiego. Dotykamy więc tutaj, myślę, ważnej kwestii, na którą prawdopodobnie nie uda nam się odpowiedzieć, ale którą możemy dostosować trochę do naszego życia, do naszych warunków, mianowicie dlaczego młodszy syn odchodzi? Co się takiego dzieje, że on odchodzi? Czy możemy spytać, co się w tym domu wydarzyło, czy wydarzało, że on się zdecydował na taki krok? Choć jak z dalszej części tekstu zobaczymy bardziej, co się w nim wydarzało, a nie w domu. I jak mówię, to jest bardzo trudne pytanie i przynajmniej ja się nie pokuszę o odpowiedzenie, bo sam tekst nie sugeruje nic, absolutnie nic. Ale myślę, że dla naszych potrzeb, troszeczkę odchodząc od tekstu, możemy zadać sobie parę pytań, które mogą nam pomóc w naszej refleksji osobistej, w naszych domach, rodzinach, odnieść to do naszego życia. I chciałbym zwrócić na takie kwestie uwagę naszą przy tej okazji. Rozmaite niepo- nieporozumienia, które są w naszych domach, czy może czasem kłótnie i jak sobie wtedy radzimy z emocjami, nad którymi powinniśmy panować w jakiś sposób. To nie znaczy nie komunikować, ale panować. Jak sobie wtedy radzimy? Kiedy ja czytałem ten tekst, to tekst nie mówi nic o uczuciach ojca ani syna, kiedy ten odchodzi, kiedy ten go prosi o majątek, ale podskórnie czuć no po prostu taki wulkan emocji, że na tej powierzchni suchej pod spodem jest coś takiego, co, co ojcu każe milczeć, co synowi każe nic nie mówić, ale tam w środku coś mocno gra, mocno pulsuje. Druga kwestia, kwestia autorytetu w naszym domu, styl relacji, zarówno do współmałżonka, współmałżonki, jak i do dzieci. Kwestia, nie wiem, rozkazywania czy wymuszania czegoś, może czasem braku panowania nad sobą w różnych sytuacjach, ale z drugiej strony też wszelkie bariery komunikacyjne, czy te tak zwane ciche dni, które no, może czasem się zdarzają. Także w stosunku do dzieci może to wystąpić. Czy kolejna rzecz, umiejętność słuchania żony, męża, dzieci, a w konsekwencji także i Pana Boga. Zobaczmy, że młodszy syn odchodzi z domu nieomalże z dnia na dzień. Tutaj, jak mówię, tekst jest bardzo suchy. Jakby bez żadnego pożegnania, bez żadnego słowa syn odjeżdża. Można żyć w rodzinie i być od siebie o kilometry. Znaczy można mieszkać w jednym miejscu i relację mieć taką, jakby się żyło trzysta kilometrów od siebie, mijając się tylko. Ale to nie jest kwestia tylko słuchania. To także kwestia czy umiejętność mówienia, rozmawiania.
A nie na przykład gadulstwa, to znaczy wypowiadania potoku słów, które może mają niewielkie znaczenie, żeby tylko mówić. Oczywiście mówię o naszych relacjach w domu. Chodzi o jasną, klarowną komunikację, mówienie wprost, ze zrozumieniem, też komunikowanie swoich uczuć. I myślę, że to jest taka ważna zasada, która tak naprawdę odnosi się do wszystkiego w naszym życiu, która jest też w Piśmie Świętym, w Ewangelii ją mamy, że to, co byśmy chcieli, aby inni nam czynili, byśmy także im czynili. Jeżeli chcemy szacunku dla naszej osoby, jeżeli chcemy wdzięczności dla tego, co robimy w naszym domu, to należy tak samo czynić. O tym jeszcze wspomnę potem. Przy okazji też taka ważna zasada, że jeśli chcemy, by dzieci nas szanowały, i my je szanujmy, ale ważne tu jest to, że dziecko bardziej podpatruje i uczy się komunikacji i relacji i szacunku od rodziców. To znaczy, że dziecko widzi, jak na przykład tato zwraca się do mamy, jak mama do taty i on, dziecko z tego wyciągnie wnioski odpowiednie co do siebie i do tego, jak ono ma się zachowywać. Dalej widzimy w tekście, że młodszy syn roztrwania ten majątek. Gdzieś tam wybywając na zewnątrz, pozbywa się go w całości, można powiedzieć. To, co miał do życia, pozbył się w tej obcej krainie. Tu można powiedzieć, a propos naszego życia, że naturalnym środowiskiem życia naszym, ale może przede wszystkim dzieci, czy człowieka aż do czasu usamodzielnienia się, później zakłada nową rodzinę, jest właśnie dom rodzinny. Mam na myśli szczególnie dzieci. A więc nie ulica, nie podwórko, nie szkoła, nawet nie kościół. Naturalnym środowiskiem rozwoju, wychowywania dziecka jest dom. Nikt za rodziców tego nie zrobi. I myślę, że to jest ważne, ponieważ dzisiaj są różne tendencje, żeby dziecko oddać do przedszkola, później do szkoły, żeby zrzucić odpowiedzialność na te instytucje, na Kościół też, żeby wychowały nam dziecko, że po tych iluś tam latach, żeby dziecko było grzeczne, miłe, ułożone, wychowane, wyuczone i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście szkoła, kościół, podwórko to środowisko, gdzie, gdzie dziecko uczy się relacji, uczy się, można powiedzieć, życia społecznego, funkcjonowania w społeczeństwie, ale wychowywanie takie fundamentalne odbywa się w domu, przy rodzicach. I to nawet bym powiedział nie tyle, że rodzice wychowują dzieci, mają wychowywać dzieci, to też, jak najbardziej. Ale przede wszystkim dzieci mają się wychowywać patrząc na rodziców. To, co już wspomniałem, bardziej przykład. Relacja tak naprawdę w domu wa- najważniejsza, czy ważniejsza jest relacja, jaka jest między ojcem i matką, mężem i żoną, a nie pomiędzy rodzicami a dziećmi. To jest relacja wtórna, ponieważ to rodzice między sobą założyli rodzinę. Oni się kochają, oni się kochali jako pierwsi. Dzieci są pewnym owocem. Tu jest też ważne postawienie akcentów. No bo można iść dalej, wychodząc też z tego, co wcześniej mówiłem, że myślę, że dziecko, chłopiec nie będzie szanował w szkole dziewczynek, jeśli od ojca nie nauczy się szacunku do kobiet na przykład. Dziecko przestanie chodzić do kościoła, jeśli rodzice będą dziecko wyganiać do kościoła, sami nie chodzą. Albo będzie chodzić, i znam takie przykłady, osiemnaście lat wybiło, koniec, nic nie możecie zrobić. Ja teraz idę swoją drogą. A rodzice często, skądinąd pobożni, czasem ludzie, no załamują ręce, bo nie wiedzą, co się stało. Ale to jest dużo większa odpowiedzialność za dom, za rodzinę, być wzorem do naśladowania, aniżeli tylko nauczyć dzieci, nie wiem, savoir vivre i kształtowania je, no czasem na, na naszą modłę, czy tak jakbyśmy chcieli, żeby dziecko było. Jeśli chcemy kształtować je tak, jak uważamy, że jest słuszne, nasuwa się wniosek, czyńmy tak, róbmy tak, bądźmy tym, kim chcemy, żeby dziecko było. Mamy, mamy tutaj pewną taką nakreśloną więc sytuację, trochę, trochę może pobieżnie, ale myślę, że to są ważne rzeczy. Trochę z tekstu, trochę poszerzając kontekst tekstu, który, powtarzam po raz kolejny, jest dosyć suchy na ten temat. I powoli dochodzimy do centrum, to co mówiłem, do tego stołu, do uczty. Ale zanim tam dojdziemy, mamy coś takiego jak powrót syna. I jakby nie chcę, żebyśmy się tym szczególnie zajmowali. To jest tematem wielu kazań, wielu rozważań na ten temat, prawda, powrotu, jakby tam w kontekście pokuty, nawrócenia i tak dalej. Znamy różne interpretacje tego tekstu. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie, że tam, gdzie jest potrzeba, gdzie coś się w tych wzajemnych relacjach, w tej komunikacji załamało albo przerwało, tak jak w tej sytuacji, potrzebny jest powrót. I można to sobie tak wyobrazić, że młodszy syn wracał dokładnie tą samą drogą, którą kiedyś uciekał z domu, którą kiedyś szedł, ale w innym kierunku. I być może wracając tą samą drogą, może tą samą ścieżką, po tych samych śladach można powiedzieć, może przypominały mu się tamte sytuacje, które go skłoniły do wyjścia z domu, tamte sprawy, tamten ból, który nosił w sobie, kiedy odchodził, tamte uczucia, tamte pragnienia. I być może te uczucia mieszały mu się z tymi, które teraz przeżywał, z tymi, które przeżywa podczas powrotu. Można więc powiedzieć, że droga w stronę pojednania, przebaczenia, bo ostatecznie w tym kierunku to idzie, to droga po tych samych śladach, po których jakby się uciekało. Śladach, po których, po których kiedyś nastąpił rozłam. Warto o tym pamiętać, zarówno w naszym osobistym życiu, moim, indywidualnym, jak i wspólnotowym, a więc rodzinnym, że aby w rodzinie nastąpiła jedność po jakimś rozłamie, czy po jakimś nieporozumieniu nawet, czy kłótni, należy przejść jeszcze raz te same przyczyny jakby, dla których to się dokonało, ten rozłam, które doprowadziły do tego. Czyli czasem trzeba poruszyć te same uczucia, ponieważ wracamy jakby tą samą drogą. Potrzeba dotknąć te same bolące miejsca, które spowodowały rozejście się. Ale nie po to, aby je rozdrapywać, ale właśnie po to, aby przebaczenie było możliwe. Bez tego myślę, że przebaczenie czasem jest nawet niemożliwe, jeśli się nie dotknie jeszcze raz te, tych bolących miejsc. I niemożliwa jest wtedy to, co potem następuje, czyli ta wspólnota stołu, o której mówimy, ku której idziemy. I w tym tekście Właśnie takie przejście, taki powrót mamy w tych słowach syna, który mówi: Ojcze, zgrzeszyłem względem Ciebie i przeciwko Bogu. A w innym miejscu Jezus mówi, że zanim złożysz swój dar, to pogódź się ze swoim bratem. Zanim złożysz swój dar na ołtarzu czy pod ołtarzem, to znaczy zanim zasiądziesz do uczty, ołtarz to też stół i też uczta, zanim zasiądziesz do uczty, do relacji z Bogiem, ale do relacji z drugim człowiekiem, pogódź się, czyli zrób tę drogę wstecz, wróć po tych samych śladach. Myślę więc, że w kontekście tego, co, po, co powiedziałem wcześniej, tych pytań, które postawiłem, czy, czy różnych kwestii, warto zrobić sobie też mały rachunek sumienia z mojego przebaczania, z mojego przyjmowania przebaczenia. Nie tylko drugiemu człowiekowi, ale też sobie samemu oraz w relacji do Pana Boga. Ponieważ myślę, że ważne jest poznać przyczyny odejścia, braku komunikacji w rodzinie, kryzysów, ale ważniejsze jest wola czy chęć powrotu, chęć przyjęcia jak postawa ojca, a więc nie pielęgnowania w sobie tych żali, który, które mamy do kogoś, nie rozpamiętywania krzywd, ale właśnie umiejętność przebaczenia i przyjęcia przebaczenia, taka podwójna. Przebaczenia, przeproszenia i przyjęcia przebaczenia. W zależności od tego, w której z ról jesteśmy. Zobaczmy, jaką reakcję ojca wywołuje powrót syna. Jego przyznanie się do błędu, czyli prośba o przebaczenie. Ojciec daje najlepszą szatę synowi, daje mu pierścień, daje mu sandały, każe zabić utuczone ciele i jest uczta połączona z zabawą. Można powiedzieć, no jak w niebie. Człowiek wrócił jak do nieba, jak do raju. Powrót do pełnej jedności, powrót do komunikacji, do relacji. I z tekstu dowiadujemy się, że uczta jest dlatego, dlatego jest takie wesele i dlatego jest ten stół, że syn przez zerwanie tej relacji stał się umarły wręcz. Takie słowa tutaj są. A teraz ożył poprzez powrót. Zaginął, a odnalazł się. Czyli, że na nowo rozpoczął się dialog. A więc można powiedzieć, to są myślę mocne słowa, że taką wartość właśnie mają nasze relacje z drugim człowiekiem, a te relacje rodzinne szczególnie, te więzy rodzinne, taką mają wartość, że kiedy są zrywane, to tak jakby śmierć, to tak jakby zagubienie. Człowiek jest stworzony do relacji, jest stworzony do komunikowania siebie. I kiedy tego nie ma, to tak jakby umarł. A więc doszliśmy do punktu centralnego. Mamy ucztę, znamy jej powód, znamy jej przyczynę i teraz od tego punktu centralnego tekst nas dalej prowadzi jakby w drugi cień. Ponieważ przyszliśmy z pewnego cienia, rozejścia się ojca z synem, trudna sytuacja konfliktowa. Powoli poprzez przebaczenie, otwieranie się doszliśmy do punktu centralnego, do stołu, ale teraz okazuje się w tekście, że idziemy jakby od tego punktu dalej. Tak nas tekst trochę prowadzi. Mamy kolejną relację ojca i starszego syna, który dochodzi do domu z pola, słyszy zabawę, słyszy muzykę Zaciekawiony pyta sługę, o co chodzi i kiedy dowiaduje się, co jest grane, nie chce wejść. Warto zauważyć na początku, że ten syn, pomimo że jest niby blisko ojca, że pracuje na polu, że jest blisko domu, tak naprawdę nie jest w domu. Jest napisane w tekście, gdy wracał i był blisko domu, ale nie był w domu. To znaczy, tak naprawdę jego sytuacja jest bardzo podobna do sytuacji jego młodszego brata, czyli tego młodszego syna, który z domu odszedł. On też odszedł, jest niby blisko domu, ale tak naprawdę nie jest w domu. Był blisko, ale nie w domu. I znów możemy zapytać, dlaczego. I tutaj, podobnie jak przy młodszym synu, możemy troszkę rozszerzyć sobie horyzont patrzenia, bardziej go dostosowując do naszej sytuacji, czy próbując może w nas poruszyć jakąś refleksję i postawić sobie jakby kilka kwestii, które mogą nam zrozumieć tę sytuację. Pierwsza rzecz to taka, że ten syn jest blisko ojca. Nie opuszcza go tak jak młodszy syn, ale ta scena nam pokazuje, że jest w nim jakaś frustracja, jakieś zniechęcenie. Słyszymy gorzki wyrzut, tyle lat ci służę, tyle lat jestem przy tobie i co? I co z tego mam? Nic. Możemy też w kontekście naszego domu, naszych rodzin zapytać, w jaki sposób na przykład dowartościowujemy naszą pracę, starania, starania się poszczególnych osób, członków naszych rodzin, także dzieci. Czy umiemy podziękować za, za pracę żony, męża, dziecka, pochwalić, wykonać jakiś ciepły gest i ile w tym jest miłości, a ile zwykłej rutyny czy przyzwyczajenia, a może takiej postawy, że no coś nam się należy przecież. Myślę, że warto też doceniać, warto pytać, czy doceniamy, cieszymy się różnorodnością w naszych domach, w naszych rodzinach, różnorodnością osób, które są w naszym domu. A co za tym idzie, czy nie hodujemy czasem i może pomiędzy nami dorosłymi może tego jest mniej, choć, choć nie wiem. Może przy dzieciach czasem to widać, pewnej zazdrości, że komuś się powiodło, że ktoś jest bardziej zdolny, że ktoś ma czegoś więcej w cudzysłowiu, a my to mamy jakieś, znów w cudzysłowiu, braki, bo trochę jakby to wynika z tego tekstu, jakby mu starszy brat zazdrości temu młodszemu, że jego spotkało tyle rzeczy, chociaż odszedł sobie i, jak mówi, z nierządnicami roztrwonił majątek, a on, który jest cały czas, no nie ma tego, ma, czuje pewien brak. A więc czy w tym, co mamy w naszych rodzinach, potrafimy się uzupełniać, jakby współpracować w naszych rodzinach, a nie szukać, ja to tak nazwałem, takiej szkodliwej uniformizacji, wszystko pod jeden sznurek, równo. Myślę, że między nami ma być jedność, a nie jednolitość. I tutaj słyszymy bardzo piękną, myślę, odpowiedź ojca na, to, na tą kwestię. Dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie. W tej historii smutne jest to, nawet chyba bardzo smutne jest to, że nic nie wiemy o tym, czy starszy syn w końcu doszedł do tego domu, czy udało mu się dojść, a więc czy udało mu się pokonać w całości tę drogę powrotną od odejścia z domu do powrotu do domu, do stołu. Tą drogę, którą, jak powiedziałem, udało się pokonać młodszemu synowi, którego, można powiedzieć, sytuacja na początku, sytuacja wyjściowa była trudniejsza, wyszedł daleko, trochę paląc za sobą mosty, a jednak wrócił i przeszedł całą drogę powrotną. Natomiast starszy syn się okazuje, że w pewnym momencie stanął i, jak mówi tekst, nie chciał wejść.
Nie chciał dojść dalej. I nie wiemy, czy wszedł tak naprawdę. I ten tekst też pokazuje, że tu nie chodzi nie tylko o relację do ojca, do którego z tekstu widzimy, że ma pewien żal, ale też relację z młodszym bratem swoim, bo tak naprawdę on miał pretensje do brata. Wziął majątek, poszedł, roztrwonił i co? I teraz ojciec tak go łatwą ręką go rozgrzeszył z tego wszystkiego, a się okazuje, że starszy brat ma pretensje nie do syna wprost, tego, tego młodszego, ale do ojca ma, że to twoja wina, bo ty jemu wszystko dałeś, a mi nic nie dałeś. Ja tylko pracuję na twoim polu. Więc to zakończenie, można powiedzieć, jest trochę smutne w tym wszystkim, bo nie wiemy, czy to rozejście, które było z dwóch stron, zarówno ze strony starszego syna, jak i młodszego, czy ta droga doszła do końca. Tak w jednym, jak i w drugim przypadku. W jednym wiemy, że doszła, a w drugim nie wiemy. I to jest, myślę, też dla nas może być tak, taki moment do refleksji, że nie zawsze może nam się to udawać w naszych rodzinach. Nie zawsze może nam to wychodzić, ten powrót. I to może być zarówno mnie indywidualnie, moje powroty do Boga, do relacji z innymi ludźmi, jak i nasze powroty w rodzinach. Nie zawsze mogą się udać. I ta przypowieść nam tego nie mówi, ale myślę, że możemy wydedukować, że mimo wszystko powinniśmy mieć nadzieję i robić wszystko, żeby jednak wrócić. To znaczy, że może nawet kiedy czujemy, że jesteśmy tym starszym bratem, tym starszym synem, czyli że jest gdzieś nas bariera, która mówi nam dotąd nie dalej, żebyśmy próbowali w naszym życiu przemieniać się, żeby stać się jak młodszy syn, jak młodszy brat, że dobrze, jest trudność, jest problem, ale próbuję dojść do końca, próbuję dojść do centrum, do stołu, do tej uczty, do której zaprasza mnie ojciec. Podsumowując więc to, tak krótko, mówiłem sporo o relacji ojca do młodszego syna, ojca do starszego syna, ale tak naprawdę znów, jak miesiąc temu sobie przypominacie, w centrum tutaj jest tak stół, uczta, jak i ojciec, osoba ojca. Miesiąc temu była osoba Jezusa w centrum. Tutaj mamy osobę ojca i stół, do którego on zaprasza. Zaprasza tak młodszego, jak i starszego. Kolejna rzecz, powrót każdego człowieka to przejście tej samej drogi, po której się odchodziło. Można powiedzieć, przeżycie jeszcze raz tego samego, jakby w odwrotnym kierunku, czasem włącznie z towarzyszącymi temu uczuciami, bólem, cierpieniem, żalem może jakimś. Po to, by możliwe było z jednej strony uznanie siebie takim, jakim jestem, moich słabości, a z drugiej strony, by można było przebaczyć i przyjąć przebaczenie. Ale można też, to co powiedziałem przed chwilą, podobnie jak starszy syn, zatrzymać się w pół drogi. I może to była taka trochę sytuacja pielęgnowania swojego stanu rozgoryczenia, swojego żalu z jednej strony, a z drugiej strony widzenie winy tylko po jednej stronie. W tym wypadku wprost widział on winę po stronie ojca, że to twoja wina. Ale ostatnie zdanie, ważne myślę w tym wszystkim jest, by widzieć i uczyć się tego, że ojciec nie rezygnuje, nie zniechęca się, jak czekał na tego młodszego syna, bo słyszymy, że gdy syn był jeszcze z daleka, to on go dostrzegł, czyli że czekał, był w takim pewnym napięciu oczekiwania na młodszego syna. Tak samo czeka i na syna starszego, który niby się zagubił, który odchodził.